Zobaczymy, jak panowie radzą sobie z robotami murarskimi. Za chwilę ten komin zostanie zamurowany, ale ja już poproszę Państwa za kilkadziesiąt sekund naprawdę o opuszczenie tego miejsca.
Trochę gęste. Tak ma być. Za długo to wszystko trwało.
Drodzy Państwo, bardzo proszę, jeszcze dosłownie 60 sekund i nie rozpoczniemy naszego najważniejszego momentu dzisiaj, a więc przeniesienia tego komina i wmurowanie kamienia węgielnego w tym miejscu tutaj nieopodal. Jeżeli Państwo będą znajdować się cały czas w tym miejscu. I tutaj też uwaga do naszych gości po lewej stronie naszego podium. To też jest miejsce, które uniemożliwia nam wykonanie naszego zadania. Więc bardzo proszę Państwa o przeniesienie się na trybuny. Także z tej strony. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę.